Przebieranki. Pluszaki postanowiły przygotować się do gry, przebierając się za postać królewskiego dworzanina. Aby przebrać zabawkę, klikaj na obrazki w szafie i przeciągaj je za pomocą myszki w odpowiednie miejsce. Pamiętaj, że za każdym razem, jak rozpoczniesz grę, postać chce się przebrać za kogoś innego.
Chcę wyglądać jak księżniczka. Przeciągaj na moją postać fragmenty ubioru za pomocą myszki. Tak ma być. Bardzo dobrze. Tak ma być. To nie takie trudne. Tak, tak, tak. To już komplet. Udało się.
Chcę być dzielnym rycerzem. Przeciągaj na moją postać części przebrania za pomocą myszki. I tak być powinno. Tak ma być. Fantastycznie. Świetnie. I tak być powinno. Tak, tak, tak. No, strój pierwsza klasa.
Będę nadwornym malarzem. Przeciągaj na moją postać elementy przebrania za pomocą myszki. Udało się. Fantastycznie. Bardzo dobrze. Dobra robota. Będę nadwornym malarzem. Przeciągaj na moją postać elementy przebrania za pomocą myszki. Udało się. Jestem artystką.
Będę królewskim błaznem. Przeciągaj na moją postać części przebrania za pomocą myszki.
Świetnie ci idzie. Udało się. Fantastycznie. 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 Super. Au!
Przebierz mnie za mnicha. Przeciągaj elementy stroju na moją postać za pomocą myszki. Świetnie! Doskonale! I tak być powinno. O to chodzi! Bardzo dobrze! Wszystko pasuje!
Będę nadwornym trubadurem. Za pomocą myszki przeciągaj na moją postać fragmenty przebrania.
Świetnie!
Dobra robota. Doskonale. I tak być powinno. Doskonale. To już komplet. Udało się. La, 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 la.
Królewski leśniczy. Wow! Za pomocą myszki przeciągaj na moją postać fragmenty przebrania. Och tak! I tak być powinno. Wspaniale! Dobra robota. Och tak! Super! Au!
Będę odważnym muszkieterem. Przeciągaj elementy stroju na moją postać za pomocą myszki. Właśnie tak. Właśnie tak. I tak być powinno. Świetnie. Świetnie. Wszystko pasuje. A jak Antoni!
Chcę wyglądać jak książę i władca. Za pomocą myszki przeciągaj na moją postać fragmenty przebrania. Właściwy wybór. Fantastycznie! Bardzo dobrze. To nie takie trudne. Tak ma być. No, strój pierwsza klasa. Kilka sekund dla fotoreporterów.
A ja chcę być damą dworu. Przeciągaj na moją postać elementy przebrania za pomocą myszki. Doskonale. Świetnie. To nie takie trudne. Świetnie ci idzie. Udało się.
Następna animacja.
Oczkowe wyliczanki. Ta gra ma dwa poziomy trudności. Możesz wybrać zadanie łatwiejsze albo zmierzyć się z trochę trudniejszym. Gra trudniejsza.
Zanim zaczniemy grać w grę planszową, musimy nauczyć się odczytywać liczby z kostek do gry. Są one zapisane w niezwykły sposób, za pomocą oczek. Odczytaj ilość oczek z kostek, a następnie kliknij tyle razy na postać, ile oczek naliczyłeś. Jeśli nad głową postaci wyświetla się właściwa liczba, kliknij na kostki, a przekonasz się, czy policzyłeś prawidłowo. Uważaj, nie czekaj zbyt długo, czas ucieka. Jeśli będziesz potrzebować pomocy w grze, kliknij na mnie.
Kra. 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 Kra.
Fantastycznie!
Kra. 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 Kra.
Wspaniale!
Marta już wie, jak liczyć oczka. Teraz pora na Kajtka.
Świetnie ci idzie.
I tak być powinno.
Kajtek już wie, jak liczyć oczka. Czas na Paulinkę.
Właśnie tak.
Brawo! Marta, Kajtek i Paulinka już wiedzą, jak liczyć oczka na kostkach do gry. Teraz możemy zacząć grę. Aby zagrać jeszcze raz, kliknij na ikonkę strzałeczki. Jeśli chcesz wrócić do krainy, kliknij na ikonkę drogowskazu.
Klejnoty i skarby. Ta gra ma dwa poziomy trudności. Możesz wybrać zadanie łatwiejsze albo zmierzyć się z trochę trudniejszym. Gra trudniejsza.
W królewskim skarbcu zapanował bałagan. Cała biżuteria księżniczki się pomieszała. Musimy ją uporządkować. Na ekranie widzisz szkatułki. W środku są pierścienie i kolczyki. Każdy element biżuterii ma swoją parę. Aby odnaleźć takie pary, klikaj kolejno na dwie szkatułki. Jeśli elementy w obydwu szkatułkach są identyczne, szkatułki znikną, a ty możesz szukać kolejnych par. Jeśli elementy w szkatułkach są różne, skrzyneczki zamkną się, a ty spróbuj zapamiętać, jakiego kształtu i koloru biżuteria się w nich znajduje. Ułatwi ci to zadanie. Do dzieła! Jeśli będziesz potrzebować pomocy w grze, kliknij na mnie.
Świetnie.
Tak ma być.
Tak, tak, tak. Wspaniale.
Udało się. Fantastycznie.
Doskonale.
Dobra robota.
Świetnie ci idzie.
Brawo! Udało ci się odnaleźć wszystkie pary. Teraz wszystkie damy dworu będą mogły dobrać dla siebie biżuterię na królewski bal. Wspaniale! Jeśli chcesz zagrać jeszcze raz, kliknij na ikonkę strzałeczki. Jeśli chcesz wrócić na ekran krainy, kliknij na drogowskaz.
Owce na manowcach. Ta gra ma dwa poziomy trudności. Możesz wybrać zadanie łatwiejsze albo zmierzyć się z trochę trudniejszym. Gra trudniejsza.
Pomóż mi zagonić owce do zagrody. Wskazuj myszką, dokąd mam biegnąć, a owce same będą przede mną uciekać. Musimy zagonić wszystkie owce białe do lewej zagrody, a wszystkie owce czarne do prawej, aby ukończyć zadanie. Do dzieła!
Jeśli będziesz potrzebować pomocy w grze, kliknij na mnie. Tak, tak, tak!
Super!
I tak być powinno.
Tak ma być.
Fantastycznie.
I tak być powinno.
I tak być powinno.
Udało się.
Super! Au, au! Wszystkie owieczki są już w swoich zagrodach. Jeśli chcesz bawić się jeszcze raz, kliknij na strzałkę. Jeśli chcesz wrócić na ekran krainy, kliknij na drogowskaz.